Cześć, tutaj Gaba. Witam Was bardzo serdecznie. Nie było mnie w zeszłym tygodniu, ponieważ wyjechałam na działkę pod Płock i opalałam się. I było fantastycznie, i świeciło słoneczko, i byli fantastyczni ludzie, i było zimne piwko. Więc sami rozumiecie, że też zabrakło mi po prostu czasu na nagrywanie podcastu. Ale też tym samym myślę, że trochę chcąc nie chcąc zapowiedziałam serię wakacyjną. Ja co prawda cały czas pracuję, nie mam w tym roku żadnego urlopu, ale myślę, że będę trochę nieregularnie wrzucać podcasty. Nie wiem, czy uda mi się raz na tydzień. Mam nadzieję, że tak, a może czasami kiedyś będzie 5, a może czasami nigdy. <laughs> Nie wiem, jakoś niczego sobie nie narzucam. I też tym samym przychodzę do Was trochę z luźniejszym tematem. Zazwyczaj w swoich podcastach staram się przedstawić jakieś jedno zagadnienie, jakiś jeden konkretny problem. A dzisiaj pomyślałam, że może po prostu trochę filozoficznie podejdę do języka i może też trochę do życia, ponieważ chciałabym Wam opowiedzieć o procesach. O procesach. Tak bardzo ogólnie to nazwałam, nie jest to żadnym terminem, jest to jakąś moją obserwacją, może fanaberią, ale też ja jestem bardzo sentymentalnym człowiekiem. Jestem bardzo melancholijna. <laughs> Lubię siedzieć, wspominać, zastanawiać się, jak to było kiedyś. Lubię też rozważać to, jak ja się zmieniam i jak się zmienia życie dookoła mnie. I pomyślałam sobie, że skoro poświęcam temu tyle czasu, to chyba czas jakoś uwolnić to <laughs> i podzielić się z innymi osobami tym, co tak dużo czasu mnie zabiera. I chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć o trzech elementach. Pierwszy element to jest proces w życiu i konkretnie tutaj może trochę Wam opowiem o tym, jak to się stało, że skończyłam studia <laughs> i nie pracuję w czeskiej restauracji, albo w czeskiej baszcie, albo w salonie Szkody, albo w jakimś innym czeskim typowym miejscu. Czyli o tym, o procesie poszukiwania swojej drogi w życiu. Drugi element, drugi proces, o którym Wam powiem, to jest proces nauki języka i on będzie się trochę łączył z tym moim czeskim. A trzeci proces, o którym Wam opowiem, to jest proces, w którym my wszyscy teraz uczestniczymy, czyli proces zmian w języku. Ta pierwsza część jest szczególnie przygotowana z myślą chyba o maturzystach, tak myślę, albo o osobach, które są w jakimś stopniu na życiowym zakręcie. Ja mam wrażenie, że ja co roku, <laughs> a może nawet co miesiąc, <laughs> wchodzę w jakiś życiowy zakręt i ciągle coś się zmienia. Mnie na przykład to męczy, ale też powiem Wam, że to jest zaskakujące, że takie zmiany potrafią też przynieść takie pozytywne owoce. Kiedy szłam na studia, to przeglądałam sobie plan przedmiotów, program studiów i widziałam, że tam są przedmioty takie, które były dla mnie bardzo oczywiste, jakby pod nazwą rozumiałam, co tam się kryje. Tak? Jakby kiedy wiedziałam, że jest przedmiot, który się nazywa Historia Czech, no to wiedziałam, co tam będziemy robić. Kiedy widziałam przedmiot Literatura Czech, to też wiedziałam, co tam będzie.
Ale był jeden przedmiot, który się nazywał nauka o języku. I tak sobie myślę, no to nie jest lektorat języka czeskiego, tylko to jest właśnie nauka o języku, czyli to jest zupełnie coś innego. I do końca nie wiedziałam, jak sobie z tym przedmiotem mam poradzić. W ogóle nie wiedziałam, co mnie tam czeka. Oczywiście, bądźmy szczerzy, do każdego przedmiotu jest opis, ale myślę, że osoba, która skończyła dopiero liceum i jest w takim trybie ciągle szkolnym, nie będzie potrafiła zrozumieć opisu akademickiego przedmiotu, nawet jeżeli jest to opis dla osoby teoretycznie, tak, z myślą przygotowany o osobie, która dopiero kończy liceum. Zaczął się ten przedmiot i to był najgorszy przedmiot w moim życiu. Ja chyba 4 razy podchodziłam do zaliczenia i po prostu ostatecznie zaliczyłam to na 4 i to po prostu bolało mnie. A później w kolejnym semestrze miałam, zaraz na drugim semestrze pierwszego roku bohemistyki, miałam drugą część tego przedmiotu, trochę bardziej teoretyczną, trochę taką bardziej ogólną, też ogólnie o językach słowiańskich, w ogóle o istocie języka. I wtedy totalnie przepadłam, zakochałam się, po prostu słuchajcie, zakochałam się. I od tego momentu wiedziałam, że jestem językoznawcą, że chcę być językoznawcą i że chcę umrzeć jako językoznawca. <laughs> I tak, wiecie, całą swoją drogę studiów prowadziłam w taki sposób, żeby jak najbardziej tym językoznawstwem się zajmować. Nie zastanawiałam się nad tym, co jest na końcu tej drogi. Domyślałam się, że może być na przykład doktorat na końcu tej drogi, albo jakaś po prostu ciekawa możliwość pracy później w jakimś projekcie. No nie wiedziałam sama. Wiedziałam, że bycie językoznawcą jest pewną taką ogólną umiejętnością, całkiem może praktyczną, do czego jest to w ogóle potrzebne. I jakby ja, wiecie, się tym w ogóle nie przejmowałam. Ja po prostu robiłam to, co lubię i ostatecznie doprowadziło mnie do wielu różnych miejsc, do wielu różnych przeżyć, do wielu różnych sytuacji, no i też tak naprawdę do tego, że dzisiaj prowadzę ten podcast i opowiadam właśnie o języku, który jest moją życiową pasją. Nie wiem, jakie będą kolejne zakręty <laughs> na mojej językowej drodze, ale myślę sobie, że spoko, że chyba chciałam, że chcę uczestniczyć ciągle w tej Formule 1 <laughs> i że jak najbardziej mi to odpowiada. I też myślę sobie, że moja historia, która ciągle się pisze i która wydaje mi się, że całą swoją kumulację miała na studiach, bo kiedy chodziłam do szkoły średniej, nie byłam świadoma tego, że w ogóle istnieje coś takiego jak językoznawstwo i jak bardzo jest to nieujęte w programie szkoły, tak? Ponieważ mamy przedmiot, który się nazywa język polski, a w ogóle żadnej treści językowej tam nie realizujemy. Uczymy się tylko literatury polskiej, w szkole średniej przynajmniej. I wiecie, taka niesprawiedliwość bardzo mocno mnie uderzyła, <laughs> a potem zaraz już stwierdziłam, że jakby nie szarpię się z tym, tylko cieszę się z tego, co mam i jak najbardziej rozwijałam swoje językoznawcze zainteresowania na dużo różnych sposobów. Moja historia oczywiście, tak jak mówiłam, ma dużo zakrętów, ale co jest ważne? Ważne jest to, że jeżeli wy macie w sobie jakąś potrzebę, jakieś pragnienie, i do czegoś was szczególnie ciągnie, to myślę, że warto za tym iść. Szczególnie jest to istotne, kiedy jesteście humanistami, bo humaniści, ludzie, którzy studiują takie typowo bardzo humanistyczne kierunki typu socjologia, psychologia, czasami, tak myślę sobie, że nie mają bardzo konkretnego zawodu. Kiedy studiujemy medycynę, to wiemy, że będziemy lekarzem albo będziemy pracować w jakimś koncernie farmaceutycznym. A kiedy studiujemy polonistykę, to nagle się okazuje, że albo możemy być nauczycielem, jeżeli wybierzemy taką specjalizację i zdobędziemy te uprawnienia, żeby legalnie być nauczycielem według polskiego prawa, albo po prostu będziemy freelancerami, będziemy szukać różnej pracy, będziemy się łapać różnych rzeczy. I myślę, że od jak najwcześniejszych lat studiów, w ogóle życia, tak, trzeba szukać jakiegoś takiego punktu, który nas będzie mocniej trzymać. I myślę, że nawet jeżeli nasi rodzice nam powtarzają, że coś nam w życiu się nie przyda, bo z ich perspektywy to jest głupie, to myślę, że jednak warto, żebyśmy my do tego uparcie dążyli. I ja pamiętam, że kiedy dostałam się na studia, kiedy dostałam się na bohemistykę, to mój tato powiedział: dziecko, co ty będziesz mieć z tego czeskiego? I zmienił zdanie chyba o tych studiach, jak na początku drugiego roku dostałam pierwszą pracę. Nie była to jakoś szczególnie dobrze płatna praca i ja w tej pracy też jakoś zbyt dobrze nie pracowałam, ponieważ nie znałam czeskiego. Ale tak myślę, że to pokazało po prostu szerokie perspektywy, które daje znajomość dziwnych języków. I wiecie, to jest tylko jeden malutki czeski przykład, a pomyślcie sobie, ile jest innych możliwości i jakie są wasze ścieżki, co przed wami. Wow, niewiarygodne rzeczy na pewno. Więc bądźcie spokojni i pamiętajcie, że w życiu są też procesy, że nasze życie jest niekończącym się procesem. Okej, dobra, to była taka mówka <laughs> motywacyjna na początek <laughs> podcastu. A teraz przechodzimy do punktu drugiego, czyli proces w nauce. I to jest, ja myślę, że to jest szczególnie widoczne, kiedy uczymy się języka obcego albo kiedy uczymy kogoś języka obcego. Ja naprawdę widzę, jak moi uczniowie się ogarniają w mówieniu w jakimś języku. Jako nauczyciel bardzo dobrze to widzę, szczególnie jak na przykład mam przerwę. Pozdrawiam teraz serdecznie pana Aleksandra. <laughs> Pan Aleksander jest takim uczniem, który do mnie powrócił po jakimś czasie. I pan Aleksander naprawdę widzę, że w ciągu roku zrobił wielki postęp. Myślę, że to nie jest moją zasługą, bo ja go uczyłam zaledwie przez jakiś moment, a przecież rok ma tyle miesięcy, tyle dni i on sam musiał jakąś pracę wykonać, żeby znaleźć się konkretnie w tym punkcie znajomości języka polskiego. Więc jak widzicie sami, naprawdę to wszystko jest możliwe. Ja teraz też to szczególnie widzę, kiedy pracuję z uczniami niesłowiańskimi. Ponieważ kiedy pracuję ze Słowianami, to czasami mam wrażenie, że oni po prostu strzelają słówko, które znają ze swojego języka i myślą sobie, aha, dobrze, może będzie, a może nie. No i czasami się zgadza, a czasami się nie zgadza. No ale jednak jakaś ta szansa na strzelenie po prostu powiedzmy, że pomaga nam. A kiedy na przykład teraz uczę osoby z Azji, z Afryki, z Ameryki, które w ogóle jakby nawet nie mają takiego punktu zaczepienia w języku polskim, To jak widzę ich pracę i jak widzę, mam szczególnie jednego ucznia z Iranu, który jest dla mnie po prostu <laughs> symbolem pracowitości, który przychodzi na lekcję na poziomie A1 i używa słów natychmiast, w tym momencie, używa jakiejś frazeologii i wiem, że on po prostu robi to, ponieważ pracuje sam i bardzo mocno chce się nauczyć języka polskiego. To jest dla mnie niewiarygodne i z jednej strony sobie myślę, że słowo, nie wiem, natychmiast czy jakieś frazeologizmy nie są potrzebne na poziomie A1, że na poziomie A1 fajnie jest po prostu złapać jakiś ogólny kontekst funkcjonowania języka. Ale kiedy ja widzę, że człowiek sam się stara, och, to myślę sobie super, jakby część pracy, większość pracy on już sam zrobi. Ja go tylko będę prowadzić, tak? Ja go tylko będę prowadzić i będę patrzeć, żeby on jako mój uczeń nie zszedł z drogi, <laughs> nie zboczył za bardzo, nie wpadł w krzaki, a on sam będzie jakoś przejść do przodu. Bo kiedy jest tak, że to nauczyciel nas ciągnie, to dla nas ta nauka jest cierpieniem. Wiecie, ja taką mam teorię, że nauka jest cierpieniem, kiedy jesteśmy do tego zmuszani, a kiedy sami tego chcemy, to jest niezwykłą przyjemnością. Myślę, że prochu nie odkryłam, <laughs> mówiąc w ten sposób, ale jako nauczyciel zdecydowanie to dostrzegam. I też chcę wam powiedzieć, że nauka języka musi trwać. O, to też jest taka bolesna prawda dotycząca nauki języka. I ja szczególnie, to jest niewiarygodne, słuchajcie, jak ja przypominam sobie, jakim człowiekiem byłam 5-6 lat temu, bo w sumie to rok temu skończyłam studia, czyli 6 lat już uczę się czeskiego. I jak ja zaczynałam te studia, to znałam chyba tylko Ahoj i nawet nic więcej nie wiedziałam o Czechach, a teraz tak sobie myślę, że Czechy są tak wielką częścią mojego życia, że aż to jest niewyobrażalne. Może nie pracuję tak bardzo jako bohemistka, bo tylko kilku osób uczę czeskiego, a zdecydowanie częściej uczę polskiego, ale jednak nie zmienia to faktu, że te Czechy są wielką częścią mojego życia i że ja tak dużo o tym wiem i że na przykład porównuję sobie takie różne kompetencje, które zdobyłam w trakcie studiów. O, w ogóle może zacznę od tego, że jak przyszłam na studia, to miałam oczekiwania takie, że będę mówić po czesku jak Czeszka. No i tak nie jest, to jest jedno z rozczarowań. Jednak dopadło mnie to, że uczę się języka obcego. I ten język dla mnie zawsze będzie obcy. Moje oczy nigdy nie będą czeskimi oczami, moje ucho nigdy nie będzie czeskim uchem i ja nigdy nie będę w stanie złapać wielu rzeczy. Ale jednocześnie tak sobie myślę, jak mnie dopada taka handra i myślę sobie, Boże, jaka jestem gówniana, jak gównianie mówię po czesku, to myślę sobie, elo, elo, nie stękaj, bo jak przyszłaś 5 lat temu, Boże, 6 lat temu na studia, to wiedziałaś tylko, jak jest ahoj. A teraz tak sobie myślę, że byłabym w stanie robić na przykład napisy do filmów, że słyszę po prostu każde słówko po kolei, co ci ludzie mówią. Na pewno byłyby tam jakieś błędy ortograficzne, <laughs> no bo ja po prostu nie słyszę długości, które są w języku czeskim, o których opowiadam w odcinku Mroki Czeszczyzny, czyli to są takie, wiecie, osobliwości języka czeskiego, ale na pewno każde słowo rozumiem i jak myślę sobie o tym, jak było na pierwszym roku, jak było na drugim roku, jak było na trzecim roku, To widzę. Widzę tę wielką pracę, którą wykonałam, którą wykonali moi wykładowcy, którzy takim uporem powtarzali dużo rzeczy i mieli cierpliwość do nas, do studentów, którzy naprawdę wymyślali niezwykle kreatywne ćwiczenia po to, żeby jak najlepiej powtórzyć niektóre zagadnienia. I jestem im niezwykle za to wdzięczna i teraz jako nauczycielka sama doceniam pracę tych ludzi jeszcze bardziej. Okej, dobra, czyli to jest ten proces drugi. No i pamiętajcie, słuchajcie, o właśnie, teraz wam powiem o takiej złotej myśli, z którą dzielę się moimi uczniami. Kiedy widzę, że mój uczeń ma taki kryzys, kiedy ja widzę, że na przykład mój uczeń jest na takim etapie, że trochę się zesrało, że tak powiem, że ani nie drgnie w jedną stronę, ani w drugą, że jakby on po prostu sam się morduje z tym, że jest jednak na tych lekcjach polskiego i bardzo często tak się dzieje, że już na samym początku mój uczeń, fajnie mu idzie to, że mówi: cześć, jestem, nie wiem, Andrzej, <laughs> jestem z Rosji, interesuję się sportem, a później jak się pojawiają kolejne przypadki, kolejne zagadnienia, czasowniki, no to się wtedy dopiero wszystko zesrywa i się robi dramat. I tak sobie myślę, że musicie pamiętać o tym jednak, że jeżeli wy sami nie będziecie wykonywać pracy, jeżeli sami nie będziecie powtarzać różnego materiału, to daleko nie zajedziecie. Plus jeszcze, to nawet nie chodzi, wiecie, o takie powtarzanie materiału, że bierzesz zeszyt i tłuczesz słówko po słówku. To chodzi o to, żeby naprawdę traktować język jak puzzle i starać się przekładać te puzzle tak, jak się wam to wydaje słuszne. I oczywiście czasami nam się wydaje głupotą przekładać różne puzzle i to, wiecie, to się nie uda. Niektóre puzzle do siebie po prostu nie pasują. Ale nawet jeżeli wy wykonujecie taką pracę, podejmujecie próbę przekładania puzli, to w ogóle bardzo wam to poszerza horyzonty i to od razu zastanawiacie się, w jaki sposób język można budować. Mój uczeń, o którym wam już wspomniałam, który jest na poziomie A1 i na przykład używa słowa natychmiast albo ostatecznie i tych frazeologizmów, on mówi w taki sposób, że jak buduje zdanie, to ja widzę, że on naprawdę chce zrobić jak największą, jak najtrudniejszą pracę. Absolutny szacunek za to. Używa tych trudnych słów, a w międzyczasie robi zdanie, którego w ogóle nie jestem w stanie zrozumieć. Ale jednocześnie ja zawsze go bardzo chwalę, no bo wiem, że on po prostu jednak poświęca czas na to, żeby wejść w Google Translate albo w jakiś inny słownik, z którego korzysta i wpisuje to słówko. A mam takich uczniów, którzy po prostu nic nie robią i oczekują, że ja w jakiś cudowny sposób ich tego nauczę. I pamiętajcie jeszcze, to jest coś takiego, czym zawsze wkurzam moich uczniów, ale mówię. Policzcie sobie, ile tydzień ma godzin. <laughs> I ja zawsze sobie liczę te godziny. Czekajcie, muszę sobie policzyć teraz, ile tydzień ma godzin. Tydzień ma 168 godzin. I zawsze im mówię, i zobaczcie, że spośród tych 168 godzin trochę musicie spać, czasami musicie też coś zjeść, chodzicie też do pracy i pomyślcie sobie, że tylko z tych 168 godzin to 3 godziny zegarowe spędzacie ze mną na języku polskim. Z tych 3 godzin nie da się wycisnąć czasami zbyt dużo, jeżeli sami nie będziecie poświęcać temu uwagi.
I to jest zdanie, które obala bardzo wiele roszczeń moich uczniów wobec mnie. Kiedy moi uczniowie na przykład buntują się, że zbyt wolno coś im idzie, że nie wiem, że za słabo im coś wychodzi, że ja źle coś robię, to właśnie ja bardzo często używam tego argumentu, tak? Bo ja wiem, że jeżeli człowiek sam nie pracuje, to po prostu nic nie będzie miał. I ja tak miałam z czeskim, że ja przez pierwsze 3 lata studiów codziennie coś oglądałam po czesku, czytałam i naprawdę żyłam tym językiem. I ja, słuchajcie, takich fraz się uczyłam z czeskich seriali, wow! I ja czeski akcent mam, tak sobie myślę, że w dużej części z zajęć, ale tak naprawdę z czeskich seriali. A kiedy byłam już na 4., 5. roku i trochę zabrakło mi czasu, bo też wtedy studiowałam polonistykę i też trochę byłam zajęta innymi rzeczami jeszcze, mój zapał do czeskiego spadł i w ogóle tak zaczęłam się mierzyć z takimi trudnymi rzeczami na poziomie C. To wtedy przestałam powtarzać. No i strasznie, strasznie spadł mi ten język czeski, nie? Jakby myślę sobie, że mogłam dużo bardziej dopiłować ten język. No i też widzę, jak na przykład osoby z moich studiów, które pracowały z czeskim, jak one się rozwijały. Wow, słuchajcie, to były osoby, które czasami miałam <laughs> wrażenie, że mówią zupełnie, że mówią dużo lepiej niż nasz lektor, który był Czechem, tak, na przykład doświadczonym starszym człowiekiem, a taki młody, młody student bohemistyki pracuje, nie wiem, z młodymi ludźmi w pracy i używa takiego życiowego, takiego ulicznego języka czeskiego, którego na pewno bardzo brakowało nam na studiach. Dobra, idziemy do trzeciego punktu procesów. Słuchajcie, ale będzie długi podcast. Trzeci punkt procesów jest taki. Procesy w języku dzieją się na naszych oczach. I nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale to my decydujemy o tym, jak zmienia się język. I to jest coś, co się nazywa historią języka, czyli to, że na przykład jak jest coś nieregularnego w języku i na przykład jak mamy ogórek i zobaczcie, że jem, że to jest ogórek, ale jem kanapkę z ogórkiem, a nie z ogórekiem i to e znika. I zauważcie, że w wielu innych słowach o rodzaju męskim, gdzie to e jest w ostatniej sylabie, to to e ostatecznie znika, kiedy zmieniają się kolejne przypadki i dodajemy końcówki. Z punktu historii języka jesteśmy w stanie wyjaśnić, co się stało i dlaczego. I pomyślcie sobie, że takie zmiany ciągle dzieją się w języku tak naprawdę. Może my tego nie widzimy <laughs> i może tak naprawdę najłatwiej jest zauważyć takie leksykalne zmiany dotyczące wyrazów, ale wszystko się dzieje ciągle. I tak jak na przykład umarło słowo prywatka, już teraz tak nie mówimy, może nasi rodzice, to na przykład zaczyna żyć słowo dedykowany do czego? Dedykowany czemuś, w znaczeniu nie dzieło dedykowane jakiejś osobie, tylko coś przeznaczone do czegoś, co jest oczywiście anglicyzmem, ale ja myślę, że wkrótce już będzie normalną częścią języka polskiego.
Czy chociażby wykorzystywanie takiego czasownika jak zadziewać się i używanie go w nowym kontekście, w kontekście wydarzać się, też jest taką, myślę, nowością współczesnego języka polskiego. Jeszcze myślę, że jest dużo innych procesów w języku, które wy jesteście w stanie zauważyć. A może nie, no nie wiem. Dobrze, słuchajcie, zostawiam was z tymi trzema przemyśleniami dotyczącymi wyborów w naszym życiu, dotyczącymi nauki języka obcego i dotyczącymi współczesnego języka polskiego. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, to bardzo proszę, piszcie do mnie. E-mail i Instagram macie w opisie. A tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia.